Przygody świnki morskiej, która bała się ciemności. W małym domku na skraju lasu mieszkała świnka morska o imieniu Mela. Była to urocza, brązowa świnka z białą plamką na nosie. Mela miała jeden duży problem. Bała się ciemności. Każdej nocy, gdy tylko zapadał zmrok, Mela czuła, jak jej serduszko zaczyna szybciej bić, a małe łapki drżeć ze strachu. Pewnego wieczoru, gdy Mela siedziała w swoim przytulnym, wyściełanym sianem domku, usłyszała cichy, ale zdecydowany głos. Mela, Mela, jesteś tam? To był jej przyjaciel, jeżyk o imieniu Igor. Tak, Igorze, jestem tutaj, odpowiedziała Mela drżącym głosem. Czego potrzebujesz? Słyszałem, że boisz się ciemności. Chciałbym ci pomóc pokonać ten strach. Tajemnicza wyprawa. Igor zaproponował, aby Mela wyruszyła z nim na nocną wyprawę do lasu. Na początku Mela była przerażona, ale wiedziała, że musi stawić czoła swoim lękom. Nie martw się, będziemy razem, zapewnił Igor. W lesie jest mnóstwo przyjaznych zwierząt, które z pewnością chętnie cię poznają. Gdy tylko zapadła noc, Igor i Mela wyruszyli w drogę. Szli przez mroczny las, oświetlani jedynie migoczącym światłem księżyca. Po drodze spotkali sówkę o imieniu Hela. Dobry wieczór, kochani, zawołała Hela z wysokiego drzewa. Dokąd zmierzacie tak późno? Idziemy na wyprawę, aby pomóc Meli pokonać jej strach przed ciemnością, odpowiedział Igor. To wspaniale, odparła Hela. Ciemność nie jest taka straszna, gdy masz przyjaciół obok siebie. Podczas swojej wędrówki Mela i Igor spotkali wiele innych zwierząt, takich jak myszka Lusia, która pokazała im swoje podziemne norki, oraz liska Felka, który opowiedział im historię o swoich nocnych polowaniach. Widzisz, Mela, powiedział Felek, noc kryje w sobie wiele tajemnic i przygód. Trzeba tylko umieć je dostrzec. Mela zaczęła dostrzegać piękno nocy. Zobaczyła, jak świetliki tworzą świetliste ścieżki, jak nietoperze latają w poszukiwaniu owadów, a nawet jak księżyc odbija się w tafli jeziora, tworząc magiczny obraz. Noc jest naprawdę piękna, szepnęła Mela. Dziękuję wam wszystkim, że pokazaliście mi, że nie ma się czego bać. Powrót do domu. Gdy wracali do domu, Mela czuła się już znacznie pewniej. Wiedziała, że ciemność nie jest jej wrogiem, a przyjacielem pełnym tajemnic. Dziękuję ci, Igorze, powiedziała Mela, gdy dotarli do jej domku. Dzięki tobie i naszym nowym przyjaciołom pokonałam swój strach. To była przyjemność, Mela, odpowiedział Igor z uśmiechem. Pamiętaj, zawsze jesteśmy obok, gdy tylko nas potrzebujesz.
Mela zasnęła tej nocy spokojnie, wiedząc, że nie musi już bać się ciemności. Jej serduszko było pełne ciepła i wdzięczności za wszystkie nowe przyjaźnie i przygody, które przeżyła. I tak zakończyła się przygoda świnki morskiej, która bała się ciemności. Mela nauczyła się, że z pomocą przyjaciół można pokonać każdy strach, a noc kryje w sobie wiele pięknych tajemnic, które warto odkryć.